Halo, halo, cześć, siemanko, z tej strony Tomcio Gracz, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na serii G R Tomcio. I w dzisiejszym odcinku, jak tu widzicie, drodzy widzowie, będę sobie kontynuował żniwa jęczmienia. Po prostu chciałbym to, wiecie, też na dzisiejszym odcinku na pewno tutaj ten zbiór sobie skończyć, dokończyć. Bo już mam zbiornik pełen, ale żem się w łan wpakował. Eee. Mhm. Więc tak. O. Ja także sądząc tutaj po całych tych, wiecie, jak to planuję, jak to sypię, jak to się mówi, no to tutaj może być całkiem spoko plon, bo troszkę więcej jak przejazd dookoła i pełen zbiornik, więc to może troszkę, powiem wam szczerze, oddać tego jęczmienia.
No i jak dobrze dzisiaj tutaj pójdzie, a myślę, że tak, że teraz już dzisiaj z tymi żniwami mi bardzo dobrze pójdzie na tej serii. To jeszcze bym sobie chciał tutaj przyjechać Zetorem z prasą, z belareczką i tą słomę ładnie, z, wiecie, zbelować, sprasować, żeby tutaj już to pole było, że tak powiem, ogarnięte. Jak to się mówi, tak jak ma być. A na samą wzdłuż tutaj transport tych belek, no to już by mi musiało, że tak powiem, to wszystko naprawdę pięknie pójść. No dawaj, bizon, dawaj. No tu nie ma czasu na pierdoły, jak to się mówi. No i kurde, jeden przejazd by mi tu został. Jeden dobry przejazd. I zbiornik pełen.
I kurde, mało paliwa jeszcze. W czterdziestce piątce. Ale dobrze, myślę, że to starczy. Przynajmniej na to, żeby do gospy teraz dojechać. Kurczę, jeszcze by mi się tu przydała jedna przyczepa. To bym tak to, wiecie, na raz sobie wziął na jeden zestaw dobry. No ale to już by wtedy nie było e, jeżdżenie na czterdziestkę piątkę, tylko przynajmniej na Zetora tego mojego. No dawaj, Ursus, dawaj.
Powiem wam, w zeszłym sezonie z kukurydzą tutaj była podobna sytuacja pod tą górę. To tak się wspinał, bo się wspinał. Ja się później przepinałem właśnie na Zetora. A to tak tu idzie, bo idzie, kurde, dzisiaj. Człowiek mówił, kurczę, da radę ten ciągnik ze zbożem. A tu, kurde, lipa. I teraz na równym dopiero się, kurczę, buja. I wyjechałem tu standardowo ja, jak to ja. Ale jeszcze tutaj sobie przejadę przez oborę. Powiem wam, ale jeszcze sobie Właśnie zatankuję traktor, a sobie ciągnik gdzieś właśnie tutaj zostawię. Szybko do kombajnu. No ale powiem wam, kurde, tutaj teraz tak sobie patrzę i myślę. I parę tych belek będzie w sumie z tego pola, więc Więc no troszkę z tą słomą się też tutaj odbiję, zapasu sobie zrobię na kolejne sezony, że tak powiem. Ale jeszcze trochę będzie z pszenicy będę miał, więc to też się nie przejmuję, bo troszkę tej słomy nazbieram. Dobrze, wstawić kombajn na razie na swoje miejsce. O, jeszcze sobie zjadę, wiecie, czterdziestką piątką i przyjadę tutaj chociażby zacząć belować Zetorem z belareczką, tak jak mówiłem, i zobaczę, jak to pójdzie. No ale kurczę, niecałe dobre trzydzieści procent zboża i sobie nie może dać rady.
Znając moje szczęście, to tam znowu ktoś pojedzie, kurczę. Bo to mnie przepuścił ładnie. Z tyłu nikt nie jechał. Dobrze, widzowie, jednak sobie to poprasuję na kolejnym odcinku. Także dzisiejszy odcinek tutaj powoli będę kończył. Oczywiście zapraszam Was na poprzedni odcinek. Zapraszam na Discorda kanału. Link jak zawsze w opisie. W linku również macie, w opisie macie link do stronki Instant Gaming. Tam są gierki w dobrych cenach. A my co? A my widzimy się w kolejnym odcinku. Także cześć, na razie, hej, trzymajcie się i do zobaczenia.